Siemano, witam was w sumie w kolejnym odcinku z FIFA 14 Web Application Ultimate Team oczywiście. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z Ultimate Team, oczywiście Web Appa. No i dzisiaj, jak się zalogowałem do Web Appa, to dostałem srebrną paczkę, srebrny gift pack, czyli no za to, że logujecie się codziennie do Web Appa, to dostajecie paczki, znaczy różne rzeczy. <clears throat> Nie tylko paczki, ale również jakieś tam coinsy możecie również dostać za to, że wchodzicie. No i jak widzicie, <laughs> no niestety po raz kolejny się właśnie zawiodłem w tej chwili z powodu tej paczki. To ja mam tak szczerze, serio, no niestety się zawiodłem, bo znowu nie dostałem żadnego tak zwanego tego, jak to się nazywa? Chemistry Style. Wiecie, o co mi chodzi, no nie?
Hey, wake up.
Po prostu tak to już bywa niestety. Dobra, nieważne, w każdym razie sobie przejdziemy się do klubu. Zaraz wam pokażę mój skład na spokojnie, no i zaraz, no i skończymy odcinek w sumie na tym, bo to jest to wszystko, czekajcie, co chciałem tylko pokazać. To jestem jako aktywny, tak jest. Ja widzicie, mam 1182 coinsy, ale to ze względu na to, że trochę potradowałem, trochę też zawodników sprzedałem i trochę też ich kupiłem, a więc chyba zaraz się wysypię oczywiście, jak zwykle. Aha, nie, wysypię się, okej, dobra. Trochę zawodników kupiłem, trochę zawodników sprzedałem, ale myślę, że ogólnie wyszedłem na plus. O, widzicie, tutaj stary się przy okazji też sprzedał jeszcze za 350, a Quixel jest około 290, jeśli nie mylę. Co ogólnie mi się opłacało. No i tutaj za chwilę zobaczycie mój aktywny skład, a więc skład, do którego dążę aktualnie. On w pewnym sensie ma powiązanie z moją serią z Ultimate Team, którą będę prowadził, ale znaczy to pewnie zależy od tej serii, ale ja wam nie chcę zdradzać dokładnie szczegółów tej serii przed FIFA 14. Myślę, że w pewnym sensie ona może już wam się wydawać zbyt oczywista, ale w każdym razie jej szczegóły będę no, trzymał wręcz do końca. Nie chcę wam zdradzać dokładnie tego, co planuję w związku z Ultimate Team, ale jak widzicie, mam skład ogólnie z zawodników Realu Madryt, no i Real Madryt Castilla. Mam trochę, no, trochę ulepszony ten skład. Już kupiłem ostatnio Diego Lopeza za niecałe bodajże 2800, a więc to jest dosyć tanio. Myślałem, że karta Diego Lopeza będzie chodzić troszkę drożej. Jak widzicie, ma upgrade, ma spory, 83, to jest dosyć dużo. W 12, w 13 81, no nie? Chyba tak. No. Ogólnie skład wygląda tak. Na bramce mamy Jesusa, na razie jeszcze Diego Lopeza nie wstawiałem. Tu jest Arbeloa, a więc tutaj powinien być zamieniony raczej na Varane Arbeloa. To jest Dani Carvajal, Nacho Fernandez, Fabio Coentrao, Jaime Romero, to jest oczywiście zawodnik z Real Madrid Castilla, Illarramendi, Casemiro, Kiko Femenia, bardzo szybki zawodnik, 82 pace'a ma i to jest zawodnik również Real Madrid Castilla.
Zdecydowanie zawodnik, którego raczej będę często korzystał w tym składzie w szczególności, bo naprawdę mega ma pace'a. 82 to jest naprawdę dużo. Jak na takiego zawodnika, który ma dosyć niską sumę. Na ataku oczywiście Henrique, który ma dosyć małego pace'a, na pewno będzie on zamieniony w późniejszym czasie. Na pewno na Benzemę będę chciał go zamienić na tym ST, ewentualnie Bale'a, <laughs> chociaż to może wydawać się dosyć jak to się nazywa? Chciałem powiedzieć unreach, no dobra, unreach, czyli taki nieosiągalny po angielsku, no. No dobra, no i na drugiej stronie to jest oczywiście Alvaro Morata. Na ławce raczej tacy zawodnicy randomowi, dwóch z Realu, trzech z Realu, plus reszta to Hiszpanii, których trafiłem w paczkach powitalnych, a więc mam dosyć dużo Hiszpanów, dlatego też zdecydowałem się ogólnie tworzyć skład pod Hiszpanię i ogólnie pod Real, ale w związku z tym też, że przy okazji tak się ułożyło, to też planowałem w związku z tym pewną serię z Ultimate Team związaną właśnie z Hiszpanami ogólnie. To też właśnie udało mi się przy okazji trafić tak dobrze, że trafiłem w webapie na samym początku Hiszpanów, no więc to jest dla mnie duży plus. I tutaj jeszcze jest taka ciekawostka mała, zawodników, których trafiłem na przykład w paczce powitalnej, niestety nie mogę wszystkich quicksellować za kasę. Popatrzcie, na przykład takiego mam Lacazette, który ma quicksella i za jego quicksella dostanę 0 coinsów, dlatego na razie go trzymam, bo mam wrażenie, że jeśli Ultimate Team ruszy już, to albo będę mógł go sprzedać sobie za jakąś kasę, bo teraz nawet nie mogę go sprzedać, jak go mam w klubie. Ewentualnie będę mógł po prostu go quicksellować, jeśli już Ultimate Team ruszy. Tak mi się wydaje, bynajmniej. Nie wiem, no może po prostu taki jest jakiś bug, że w webapie ich nie można squicksellować, tych, które się trafiło w tej paczce powitalnej. No dobra, to jest, tak się prezentuje mój skład ogólnie. Raczej dzisiaj tradować nic nie będę na odcinku z wami, bo raczej na to nie mam czasu, ale też nie mam za bardzo <coughs> o co tradować, bo mam tylko 1100 coinsów raptem. Ewentualnie tego Diego Lopeza mógłbym wystawić, ewentualnie kupić jakiegoś drugiego tańszego, ale myślę, że to się nie opłaca. No i ogólnie myślę, że to było na tyle z tego odcinka. Myślę, że następny może będzie już końcowy, czyli tuż przed premierą FIFA 14, więc pewnie jakoś no 23, 24 września powiedzmy będzie kolejny odcinek z Web Application. Tak więc dzięki wam za oglądanie, no i cóż, do zobaczenia w kolejnym odcinku i innych moich materiałach. See ya!